Witaj, przybyszu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co stałoby się, gdybyś mógł zatrzymać czas? Pozwól, że opowiem ci historię o człowieku, który posiadał właśnie taki dar. I o tym, jak nauczył się najważniejszej lekcji o czasie, jaki został nam dany. W pewnym starym mieście, ukrytym między pagórkami i lasami, żył człowiek nazywany zaklinaczem czasu. Posiadał niezwykłą zdolność, umiał zatrzymać każdą chwilę i przechować ją w małych kryształowych kulach. Ludzie przychodzili do niego, by kupić od niego czas. Czas radości, miłości, sukcesu. Zaklinacz gromadził te piękne chwile, lecz sam nie potrafił cieszyć się żadną z nich. Był tak zajęty zbieraniem i przechowywaniem chwil, że zapomniał, jak żyć własnym życiem. Pewnego dnia, gdy siedział sam pośród setek błyszczących kul, przyszło do niego małe dziecko. Spojrzało ciekawie na kulę i spytało: po co ci te wszystkie chwile? Zaklinacz zamyślił się głęboko i odparł ze smutkiem: chcę zatrzymać wszystko, co piękne, by nigdy tego nie stracić. Dziecko spojrzało na niego ze zdziwieniem i powiedziało prosto z serca: ale przecież nie możesz żyć chwilami zamkniętymi w kulach. Życie jest po to, by je przeżywać. Najpiękniejsza chwila to ta, która właśnie trwa. Zaklinacz zrozumiał wtedy, jak wiele tracił, próbując zachować każdą chwilę na zawsze. Rozbił kulę, a zatrzymane chwile uwolniły się, wypełniając świat wokół niego radością, miłością i życiem. Od tamtego dnia żył pełnią życia, wiedząc, że prawdziwa wartość każdej chwili tkwi właśnie w tym, że przemija. I tak właśnie zaklinacz zrozumiał, że czas jest najcenniejszy, gdy pozwalamy mu płynąć. Teraz posłuchaj przypowieści, która nauczy cię, jak cenić każdą chwilę, która jest ci dana. Pewien bogaty człowiek spędził całe życie gromadząc majątek. Wciąż myślał, że jeszcze przyjdzie czas na radość i szczęście. Gdy pewnego dnia zachorował, zdał sobie sprawę, że nie ma już czasu, by się cieszyć tym, co zdobył. Wezwał więc do siebie starego przyjaciela, który zawsze żył skromnie, lecz szczęśliwie. Jak ty to zrobiłeś, że jesteś szczęśliwy, choć nic nie masz? Spytał bogacz. Przyjaciel uśmiechnął się serdecznie i odparł. Mam coś najcenniejszego – czas. Nigdy nie odkładałem szczęścia na później. Każdego dnia przeżywałem swoje życie w pełni, ciesząc się każdą chwilą, jakby miała być ostatnią.
Bogacz zrozumiał wtedy, że największym bogactwem, które człowiek posiada, jest czas. Czas przeżyty z pełną świadomością i radością. Właśnie tak człowiek ten nauczył się, jak cenny jest każdy moment życia. Zapamiętaj więc dobrze tę mądrość. Najcenniejszy czas to ten, który masz teraz. Nie odkładaj życia na później. Ciesz się każdą chwilą, która jest ci dana, bo żadna się już nie powtórzy. Pamiętaj, że czas, który masz, jest twoim największym skarbem. Przeżywaj każdą chwilę świadomie i z radością, a twoje życie będzie bogate i piękne jak nigdy dotąd. Do następnej opowieści.